Zarządziłem.
Z dekretu Napoleona rower miejski ma być wyposażony w pojemny kosz, bagażnik i oświetlenie L E D, aby każda wycieczka była przyjemna i bezpieczna. Ma być wygodny i stylowy, a cena ma być atrakcyjna. Tylko czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Carrefour. To wszystko dla Ciebie.
Odkryj rytuał piękna Kleopatry i poczuj, jak proteiny mleka regenerują Twoje włosy. Innowacja! Pierwszy mleczny szampon Nivea Hair Milk z proteinami mleka, które w naturalny sposób dopasowane są do struktury Twoich włosów, dzięki czemu skutecznie odżywiają je od wewnątrz. Efekt? Twoje włosy w pełni zregenerowane, gładkie i lśniące bez obciążania. Odkryj pierwszy mleczny szampon Nivea Hair Milk. Nivea pielęgnuje piękno włosów.
Tam, gdzie jest wielki romantyk, tam, gdzie wielki artysta, tam, gdzie są wielcy mistrzowie, jest także Foxy Mega. Wielka rolka, dwa razy dłuższa i jeszcze bardziej skuteczna. Foxy, zawsze blisko Ciebie.
Chcesz zadbać o swój trawnik? Dajemy Ci najlepszą ofertę na rynku. Na przykład kosiarka spalinowa Alpina z napędem i silnikiem Briggs and Stratton już za dziewięćset czterdzieści siedem. Najlepsza oferta na rynku. Leroy Merlin.
Nowość! Odświeżający antyperspirant Nivea Invisible Fresh. Poczuj świeży zapach i przekonaj się, jak czarne pozostaje czarne, a białe pozostaje białe. czterdzieści osiem godzin skutecznej ochrony. Nowość! Nivea Invisible Fresh.
Czarny i biały to klasyka. Zobacz, jak łatwo możesz ją odświeżyć nowym zapachem Nivea Invisible Fresh. Moich modowych inspiracji szukaj na nivea kropka p l. Zapraszam, Maja Sablewska.
Zgaga po kartaczach? Ranigast Max!
Silny jak żółw.
A ja z kopyta!
Ranigast Max, numer jeden na zgagę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Tato, a wiedziałeś, że magnez jest potrzebny do prawidłowej pracy serca?
Magnes? Jasne. Ja biorę ten nowy Polovital Magnes. Zobacz, serce w każdej sekundzie potrzebuje magnezu przez cały długi dzień, a jedna mała tabletka Polovitalu Magnes wystarczy. I do tego jest niedrogi. No to zapowiada nam się dużo wspólnych spacerów.
A spacery też są dobre dla serca.
Polovital Magnes. Pamiętaj, twoje serce bije nie tylko dla ciebie.
Jutro odrobinę tylko cieplej, północ